Dobry wieczór, kochani. E, dzisiaj znalazłam ten czas i moment, może wiecie co, nawet zmobilizowałam się, e, żeby nagrać w końcu kolejne pogaduchy do pogaduchy, bo mi również jest ich bardzo brak. Brak, bo chociaż mówię, jak te filmiki nakręcałam częściej i, i, i pewną taką <clears throat> konsekwencją, o której często Wam mówię o tej konsekwencji, prawda, a sama e, tego nie robię. Czuję się z tym dobrze, bo wiem, że przez taki filmik nie pomogę jednej, dwóm osobom, z którymi rozmawiam przez telefon czy, czy na WhatsAppie, tylko jest ta grupa osób większa, która bardziej jakby <clears throat> z tego filmiku skorzysta. Więc mam nadzieję, że teraz jakoś znajdę troszeczkę więcej czasu, żeby te filmiki były nakręcane subiektywnie i, i, i dosyć często. Nie denerwujcie się, kochani, że nie odpisuję od razu na, na wasze wiadomości. Nie złośćcie się na mnie, to nie jest, przysięgam wam z ręką na sercu, to nie jest wasze, to nie jest to, że ja was lekceważę, czy olewam, jak to się brzydko mówi, tak? Tylko naprawdę to jest brak czasu. Typowy brak czasu, ponieważ zaczęłam wykonywać przez ostatnie tygodnie, tygodnie, miesiąc, przez ostatnie miesiące e, zaczęłam wykonywać rytuały troszeczkę mocniejsze, silniejsze, bo sami tego chcecie, sami piszecie, że potrzebujecie czegoś takiego z jajem, tak, e, że potrzebujecie takiej, takiej demonicznej energii w rytuałach. E, I jeżeli właśnie wykonuję rytuał na przykład e, siedem dni, przez siedem nocy przede wszystkim wykonujemy siedem rytuałów miłosnych. E, czyli ja naprawdę odsypiam później tą całą noc, troszeczkę odsypiam <clears throat> w ciągu dnia, ponieważ wykonać siedem rytuałów miłosnych jednej nocy jest bardzo ciężko, a takie rytuały się wykonuje siedem nocy i przez siedem nocy wykonuje się siedem miłosnych rytuałów. I do takich, i tutaj właśnie ja, i tu cierpię na ten brak czasu, ponieważ właśnie e, tutaj muszę po prostu, nie mogę wykonywać innych rytuałów, jak tylko ten jeden dla tej jednej osoby, tak? Ponieważ nie zdążyłabym i energetycznie i, i, i siłą swoją nawet psychiczną nie dałabym rady wykonywać inne rytuały i jeszcze wykonywać ten siedem na siedem, tak? Więc ym, cierpliwości, kochani, ja na wszystko będę odpisywała. Wypiszcie, e, przypominajcie się, ja będę wykonywać wszystkie wasze prośby i na wszystko odpowiadać, tylko tak jak mówię, ten rytuał akurat, ten siedem dni, siedem nocy, siedem rytuałów miłosnych jest po prostu bardzo, bardzo zajmujący, tak, więc Dlatego moja taka nieobecność, kochani, jest. Jest dużo pracy, niestety. Mówię niestety dlatego, bo wolałabym, żeby wszyscy byli <laughs> szczęśliwi na tym świecie i żeby nikt nie potrzebował wykonywać rytuałów miłosnych, żeby ta miłość sama, kochani, do Was przychodziła i żebyście nie potrzebowali pomocy ze wszechświata, czy tych właśnie demonicznych już osób, które, prawda, tutaj pomagają w, no, w tej miłości, w tym powrocie miłości. Więc jeżeli nie odpowiadam na, na jakieś pytania, to nie, że nie chcę i że unikam odpowiedzi, tylko naprawdę, kochani, nie mam, nie mam czasu. To, że mnie widzicie, że jestem aktywna na WhatsAppie, <clears throat> to nie znaczy, że e, siedzę e, w sklepach internetowych i wybieram sobie majtki czy buty, tylko po prostu pracuję. E, no dobra, e, o czym chciałam dzisiaj powiedzieć, bo dużo dostaję e, od Was maili właśnie, bo wszyscy się przyzwyczailiśmy już do tych czarnych wesel, czarna, biała magia, wszyscy wszystko wiemy, a niektóre moje duszyczki piszą do mnie, pytają się, czy są rytuały, w których uczestniczą tylko i wyłącznie demony. I oczywiście jak najbardziej tak i nie będziemy się, kochani, oszukiwać, że tylko e, przy rytuałach, znaczy nie wszystkich, ale co po niektórych, że również tak jak się pracuje z bóstwami, także również pracuje się z silnymi demonami. E, I, i nie, nie ma co tutaj to owijać w bawełnę i mówić, że, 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 że tylko pracuje się z dobrą energią i z dobrą magią, bo to jest nieprawda. Są rytuały czyste, które tylko się wykonuje, tak jak mówiłam, przy tej dobrych bo-, bożkach, dobrych bóstwach, tak? Ale także nieraz trzeba sięgnąć po te silniejsze artyleria i bierzemy się do roboty, wzbudzamy demonów. Pomijając stwierdzenia pieczęci, e, jest ok-, oczywiście silny rytuał, jeżeli chodzi o rytuały miłosne, tak, bo o to nam chodzi, demonicznej obsesji Lilith, tak? To jest silny rytuał, gdzie tutaj już tak samo yy, yy, używamy mocy i posługujemy się mocą demoniczną. Jak wiemy, Lilith jest królową nocy, tak? To jest królowa czarownic, niesamowicie uwodzicielska i także również czasami bywa mordercza, ale to nie znaczy, że podczas wykonywania rytuału z nią ona pójdzie i waszego partnera zamorduje, bo to nie o to chodzi. Lilith była, była, ona jest matką demona, ale jest niesamowitą przyjaciółką kobiet i pięknie współpracuje z kobietami, ale również potrafi współpracować z mężczyznami, chociaż Lilith tutaj bardziej tą e, współpracę kocha e, z kobietami. I to jest ten jeden e, z tych właśnie rytuałów, gdzie jest demon w postaci kobiety, właśnie mówię, e, królowej Lilith, tak, nocy, królowa nocy, która tylko w nocy działa, która tylko w nocy funkcjonuje i w nocy tych naszych mężczyzn popycha do tego, aby troszeczkę zaczęli racjonalnie myśleć i silniej nas, kochani, pragnąć. I od razu nachodzi się pytanie, na czym polega ten rytuał, prawda? Jak już słuchamy, no to już byśmy chcieli wiedzieć, co dalej. Więc rytuał, tak jak każdy miłosny rytuał czy urok, polega przede wszystkim na sprowadzeniu utraconego mężczyzny, tak? Bo tak jak mówiłam, Lilith kocha współpracę z kobietami, uwielbia kobiety. Utraconego mężczyzny i oraz y, albo takiego do upolowania, tak? Czyli jak albo straciliśmy kogoś, albo chcemy kogoś upolować. E, więc Lilith tutaj również pięknie mm, współpracuje i używa swojej mocy. Jak to się, jak to się odbywa podczas rytuału? Jako Lilith ma tutaj odgrywa rolę. E, przychodzi do takiego delikwenta nocą, bo tak jak mówię, to się wszystko w nocy prowadzi, więc już takie rytuały nie są wykonywane o dziewiętnastej, o dwudziestej czy o dwunastej po południu. Taki rytuał, rytuał demoniczny obsesji Lilith wykonuje się typowo w nocy, czyli po godzinie dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej na pewno, na pewno, to na pewno tak. E, oczywiście królowa zostaje przywołana, odprowadzona do takiego delikwenta, z nim zostaje w nocy i z nim robi porządek. Kochani, wz-, wznieca w nim pragnienie i bardzo silne podniecenie i pożądanie, żeby ta, ten mężczyzna, do tej zlecającej kobiety ten rytuał po prostu dostał obsesji na jej punkcie. Dlatego rytuał zwie się obsesja Lilith, tak? Że musi dostać obsesji po prostu na punkcie kobiety, która zleca rytuał. E, możemy, Lilith może wpajać w niego myśli, nie pozwalać mu spać, e, wzbudzać poczucie winy, jeżeli nas zostawił, jeżeli poszedł do, do innej kobiety, tak? Więc tutaj ona jest taką, mówię, to Lilith jest królowa, Lilith jest przyjaciółką kobiet i ona wie, co ma zrobić z danym delikwentem, żeby on po prostu otrzeźwiał, jego mózg, zaczął racjonalnie myśleć i szybciutko do nas wracał. I następne na pewno kolejne pytanie nasuwa się, ile trwa ten rytuał i kiedy są te skutki, tak? Ten, te, te efekty, tak, tego rytuału. Rytuał wykonujemy dziesięć dni, kochani, niestety. <clears throat> Nawet najsilniejsza królowa również też potrzebuje odpoczynku i muszą być te odpowiednie momenty wykonywania jej pracy, tak? Rytuał trwa dziesięć dni i kochani, jeżeli chodzi o okres porytualny, maksymalnie do trzech tygodni. I tak to wygląda. Lilith też potrzebuje chwili wolnego. <laughs> I o co chodzi? A, i, i, to, i, to jest, i to jest wszystko, tak? Jeżeli chodzi o ten rytuał demoniczny, właśnie odpowiadam, tak staram się na tych filmikach, będę starała się odpowiadać po prostu na wasze pytania, tak? Żebyście, kochani, yy, wiedzieli, że nie tylko pracujemy z dobrą magią, że również pracujemy i z demonami, e, i pra- ale demony również nie są złe, tak jak przedstawiają to filmy, tak jak przedstawia to, to, to Biblia, e, czy inne jakieś tam kanały informacyjne. E, jeżeli przywołujemy i potrafimy przywołać bóstwa do rytuału, również współpraca z demonami jest owocna i również nieszkodliwa, tylko tutaj trzeba umieć przywołać demonicę tutaj i po prostu umieć z nią współpracować. No i oczywiście ja to umiem, tak? <laughs> Dobra, kochani, więc y, dzisiaj chciałam tylko ten rytuał nagrać. Jutro, bo, bo, bo wiem, dlaczego rytuały, bo wiem, że po prostu ja, bo piszecie, żeby nagrać o rytuałach, bo lubicie tego słuchać. Ja się bardzo cieszę, bo musicie wiedzieć, e, jak to wygląda, kto, gdzie, co i jak, tak, żebyśmy wiedzieli, że jak ktoś będzie kiedyś chciał wykonać ten rytuał, to będzie wiedział, z czym się ma zmierzyć. Więc omówiliśmy sobie, kochani, rytuał demoniczny obsesji Lilith, naszej nocnej królowej. E, e, później jutro myślę, że coś nowego nagramy o jakimś tam karmie, bo karma też jest takim tematem, prawda, bardzo e, ciekawym. E, no i jeszcze opiszę ten rytuał e, siedem nocy, przez siedem nocy, który się wykonuje właśnie siedem rytuałów miłosnych przez siedem nocy. Ale to na przykład jutro. Kochani, ściskam Was bardzo, bardzo, bardzo mocno. A, no przecież jeszcze trzeba powiedzieć, że pamiętajcie, że nie możemy wątpić, prawda? I znacie już te moje paplaninę i tą moją gadaninę, że o tej kropli drążącej w skale, o tym, że jeżeli nie będziecie walczyć o swoich partnerów, to inni Wam zabiorą spod nosa, o tym, że jesteście wspaniali, kochani, i że zasługujecie na swoją miłość i że nie wolno Wam wątpić na żadnej sferze życiowej, na, na żadnej sferze, gdzie walczycie. Nie możecie wątpić, kochani. E, I oczywiście pamiętajcie, że nie jesteście sami, że możecie się do mnie zawsze zwrócić i nie gniewajcie się na mnie, jeżeli nie odpiszę od razu, zaraz, natychmiast, bo tak chcecie, chyba że naprawdę jakaś tam sytuacja awaryjna jest, to na WhatsAppie po prostu, czy jak piszecie do mnie, czy mailowo, czy es em esowo, czy na WhatsAppie, po prostu napiszcie, że to jest sytuacja wyjątkowa. Postaram się szybko zareagować. <clears throat> Więc pamiętajcie, kochani, nie ma przyjemności też bez walki, tak? I to życie musimy sobie jakoś poukładać, żeby było dobre e, przy boku naszych partnerów, e, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy byli kochani, żebyśmy byli adorowani. Na wszystko musimy sobie niestety zapracować, gdzieś to po drodze wywalczyć, ale jeżeli chcemy być szczęśliwi, to kochani, walczmy. Ściskam Was serdecznie, życzę, życzę cudownej, spokojnej nocki i mam nadzieję, że jutro znajdę czas i coś Wam jeszcze podeślę. Pozdrawiam.